Cześć, Wiki Okoń dla kanału Najlepsza Polska Dziennikarka. Jesteśmy na konferencji przed trzecią galą High League. Jest ze mną Artur Szpilka. Cześć.
Witam serdecznie.
Powiedz mi, jak ty się odnajdujesz w tym środowisku freak fightowym? Na pewno wygląda tu inaczej niż na profesjonalnych konferencjach, galach. Jak ty się tutaj czujesz?
Znaczy na początku czułem się tak dziwnie, wiesz, jak się zaczęły ta pierwsza, a tam obrzucanie, te podchodzenie, bicie się, ale z drugiej strony mówię, ty no fajne jakieś takie oderwanie się od rzeczywistości, zobaczenie czegoś innego. Fajne jest to na pewno, że bardzo dużo ludzi to interesuje, przychodzą, oni też tym żyją. No jak mówię, pierwsze wrażenie było takie, kurde, co tu się dzieje, a potem uśmiechałem się, bo ten podlatywał do tego, ten do tego, ten go rzucił wodą. Tak. I słuchaj, jak jest na coś popyt, to czego ma, czego się dziwić? Jak, nieważne jak ja się czuję, ktoś z nas, ważne jak oni się czują, ci wszyscy ludzie, co tu przychodzą.
Czyli od początku raczej tak pozytywnie do tego podchodziłeś, bo dużo jest...
Nie, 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 nie.
No właśnie.
Broń Boże, ja nigdy nie podchodziłem do tego pozytywnie z racji tego, że na początku te, te gale freakowe były bardzo takie, no ja nie wiem nawet jak to, żeby nie obrażać, patologiczne, to było straszne, to <clears throat> obrzucali się, gadali na siebie tak i tak, no nie podobało mi się to w ogóle. Potem to zaczęło przeradzać się w taki sport, ale, ale niektórzy ludzie mieli klasę w tym wszystkim, byli sportowcy, byli też właśnie freak fighterzy. No i teraz to w ogóle wyszło na zupełnie inny poziom, prawda? Fame M M A <clears throat> i High League robią niesamowitą robotę. <clears throat> Nie chcę, <clears throat> przepraszam, nie chcę tutaj porównywać je dwóch federacji, ponieważ jedna i druga są bardzo mocnymi, najlepszymi w Polsce. Ale dzisiaj mogę powiedzieć z pełną świadomością, że High League wychodzi na lidera dla mnie, bo ja, ja się na tym nie znam, tak, ale oglądam i widzę, jak to wszystko jest robione. Do tego Malik, który no nie dość, że mega śpiewa, ma fajne piosenki, do tego robi fajną...
Jesteś fanem?
Wiesz co, ja ogólnie nie słucham muzyki, ale naprawdę kilka piosenek jego przesłuchałem. Jedna tabletka, jedna tabletka wjeżdża jak jetlag.
A jaka? Jaka?
Tak, to przesłuchałem kilka, no ma fajne piosenki, wiesz, no ma takie chwy, jak to się mówi, takie chwytliwe, wiesz, że zaraz wpadają w ucho, tak, tak, albo coś tam jak ta dziewczyna tak ma, malowa, czekaj, malowa, ta taka czarnoskóra, co tak śpiewała, tak, ona coś tak śpiewała, ka, konosi, coś tam, tak, no, tak, więc, więc, więc naprawdę fajnie, nie, poza tym, co by nie mówić, to też pokazuje przykład, jak e, tutaj można wybić się, pokazać i ja zawsze jestem, zawsze biję brawo i głęboko Gratuluję takim ludziom, ponieważ e, to my decydujemy o swojej przyszłości, o tym, co będziemy w życiu robić i dlatego zawsze mam takie pokłony dla takich ludzi, wielkie uznanie, bo wiem, ile to jest ciężkiej pracy, żeby osiągnąć cokolwiek i potem jeszcze przy tym zostać, utrzymać, prawda?
Tak, tak, że zostają w głowie. The Choice. Tak, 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 wpada w ucho bardzo.
Dlatego piosenki ma fajne, no i do tego robi robotę, no popatrz, jak on fajnie to, jak to fajnie robi, prawda? Prowadzi tę konferencję. Do tego e, ten, no jak on się nazywa, ten Pawłowski, który, który też fajnie to robi, zadaje fajne pytania.
Pawłowski? Tak.
Naprawdę moim zdaniem dobry duet i wychodzą naprawdę dla mnie na takiego lidera dzisiaj w tych walkach.
Dobry duet. Dobrze się ogląda.
Mają dużo lepsze e, walki, walki po prostu, nie? Nie wiem, nie, ja się nie znam na tych freakach, ale dzisiaj mamy i sportowe, i freaki i uważam, że naprawdę już niedługo moim zdaniem wygrają to bezapelacyjnie. I nie mówię dlatego, że Kama tu walczy, bo Kama walczyła też w Fejmie, ale odszedł ten Kasjusz od nich, prawda, więc tam też robił tam dużą robotę, pozmieniało i tak naprawdę nie wiem, nie znam się, kto tam, kto tam coś może pokazać.
Tak. Pozmieniało się. A, czyli dzisiaj głównie sprowadzacie to, że twoja narzeczona tutaj walczy, tak?
Oczywiście, oczywiście, no przecież no nie przychodziłbym ogólnie, no bo też nie mam czasu, mam dwa treningi dziennie, przygotowuję się do swojej walki, więc przychodzę, wiadomo, je wesprzeć, jak, jakby było to gdzieś dalej, to na pewno bym nie przyjechał, no bo bym się regenerował, mam też dzieci, Pumbę, Cyca, których trzeba wyprowadzić, w... chociaż teściowa przyjechała, no to też by pomogła.
A czy masz jakiś wpływ na jej przygotowania? Coś jej doradzasz, podpowiadasz?
Wiesz co, na początku trenowaliśmy razem, ja się ogólnie nie wtrącam w te rzeczy, ponieważ wiesz jak jest, masz faceta? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie, słuchajcie, nie ma faceta, więc jakby to powiedział Rysiu Peja, wiecie co z nią zrobić? Słuchaj, e... nie, ponieważ ja się denerwuję, ja się denerwuję inaczej, bo to jest moja, wiesz, jesteśmy ze sobą jedenaście lat, to nie jest, to nie jest e, parę miesięcy, tylko to jest, wiesz, kawał, kawał czasu, dekada minęła, tak? Więc e, ja się bardzo denerwuję, stresuję się, przeżywam bardziej niż ona, nie chciałbym, żeby to się udzielało, wiesz, ja jestem a na tym punkcie bardzo przewrażliwiony, bo wiesz, wyczuwam też, jak ktoś jest u mnie w szatni i ktoś to przeżywa, to mnie też to się udziela, dlatego nie chciałbym zostawiać, tym bardziej, że ona mnie zna jak własną kieszeń, ja czasami przyjdę, coś głupią minkę mam, ona już coś tu zrobił i wiesz, już od razu wie, że coś, że coś nas, na, na przeskrobałem.
A czy to, że obydwoje się teraz y, przygotowujecie do walk, jakoś wpływa na wasze życie prywatne?
Nie, myślę, że wręcz przeciwnie, kolejny raz wzmacnia, bo robimy je to, to samo, jemy tak samo, ona już nie wpierdala pizzy, jak ja nieraz trenuję, przychodzę, ona pizzę je, albo ja na przykład miałem taki sezon, że głodówki w niedzielę robiłem, a ona nie robiła i wiesz, i ja nie jadłem nic, a ona z pizzą taką zapachniałą, ja od razu wychodziłem na górę i na w pokoju siedziałem, bo wiedziałem, że to zaraz będzie E, no zaraz będę głodny, tak? A ona tak nie miała zero, zero dystansu, zero wyczucia. No ale tak jak mówię, cieszę się, bo możemy się, może się sama przekonać. E, ona wie już dobrze, ile to jest ciężkiej pracy, dlatego cieszę się, że do przeciwniczki podchodzi z wielkim uznaniem. Trudno, żeby nie podchodziła do mistrzyni świata w boksie, prawda?
A co do twojej walki, dlaczego, co cię tak głównie skłoniło? Takie trzy powody, dla których zdecydowałeś się, że jednak M M A.
Wiesz co? Co mnie skłoniło? Nie tak sobie zacząłem obserwować, obserwować ten, ten i mówię, kurczę, w boksie na razie coś mi tam nie idzie, nie wiem, czym to było spowodowane, te walki były jakie były. Mówię, stary, może spróbujesz czegoś innego. No i kiedy chcą, żebyś walczył, no to, no to wykorzystam ten moment, skupię się. Teraz mi się zaczęło to podobać, wiesz, robię to jiu-jitsu, gdzieś tam coś, tak fajnie, wiesz, fajnie. Ja myślałem kiedyś, że umiem się bić, że na ulicy jakbym z kimś się miał bić, oczywiście na ulicy tak, ale trafisz na zawodnika M M A i nagle, i nagle, i jest to różnica bardzo duża i, i nagle się zmienia wszystko to, co do tej pory myślałeś.
Jest to różnica zapewne. Myślisz, że zostaniesz w K S W na dłużej?
Zobaczymy. Na razie, na razie bardzo, ale to bardzo skupiam się na tym, żeby wypaść jak najlepiej. Jest nowa przygoda i nie, nie mi to oceniać. To są włodarze Martin i Maciek Kawulski. To oni są włodarzami K S W i to wszystko będzie zależało od, od tych startów.
A czy wykluczasz y, swoją przyszłość w freak fightach, jak już zakończysz karierę sportową?
Ja nie wykluczam, ja nigdy tego nie wykluczałem. Ja na początku powiedziałem, jak było to powstawało te freak fighty, że nie, nie zobaczycie mnie tam w tym etapie, kiedy to było naprawdę żałosne, tak, wiesz, na innym poziomie było to, e, to wyglądało strasznie. No nie wiem, czy pamiętasz te pierwsze rzeczy, wyżywanie się, to ja mówię, kurde, to, to nie jest to, co bym chciał.
Tam pamiętam.
A teraz to wygląda...
Tak, nie było żadnego poziomu sportowego.
Ale już nawet nie chodzi o poziom sportowy, chodzi o to, jak to wyglądało, czym ludzie się cieszyli, a tutaj teraz naprawdę to wygląda fajnie. Ludzie, którzy się tym zajmują, robią świetną robotę. Mówię tutaj Malik e, i jak ten drugi?
Pawłowski.
Pawłowski robią świetną robotę i chyba, i chyba to, to jest najfajniejsze. Jak ktoś umie prowadzić, to jest tak jak masz Mateusza Borka, który jest e, komentatorem sportów walki, komentatorem piłki nożnej, którego jak słuchasz, nieważne co mówi, to kurde, fajnie się go słucha, prawda? Jak masz, masz na przykład e, kogoś od, od, od historii w szkole, prawda? Miałeś nauczycielów powiedzmy trzech, czterech i dokładnie i każdy z nich e, jest takim człowiekiem i oni tutaj robią no świetną robotę, dlatego uważam, że poszło to w zajebistą stronę, daje młodym ludziom, którzy tak naprawdę nie mają jakiejś tam przyszłości przed sobą jeszcze w głowie i tutaj otwierają się nowe możliwości, sport i czemu nie?
No tak, to jest to ogromna różnica.
Jak ma to wyciągać ludzi, pomagać komuś e, przede wszystkim naprawić samego siebie, bo uważam, że sporty walki uczą pokory i uczą przede wszystkim samodyscypliny, to, to czemu nie?
Samodyscypliny. Czyli nie wykluczasz, że kiedyś przeprowadzę tutaj z tobą wywiad jako z zawodnikiem?
Nie wykluczam.
No to może i do zobaczenia tutaj w roli zawodnika. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję i pozdrawiam.
Pozdrawiamy jeszcze raz Malika i Pawłowskiego.
Wszystkiego.